Co wyróżnia ym, pracę i sposób, w jaki y, działa, na czym się opiera y, poradnia y, Centrum Integralnego Rozwoju? Dlaczego integralnego?
Nasza poradnia pracuje przede wszystkim w takim dość e, autorskim ujęciu, a mianowicie łączymy pracę sportową z dziećmi, czyli taką profilaktykę rozwoju motorycznego, z pracą bezpośrednio terapeutyczną nad trudnościami, które objawiają się u dzieci. Zatem możemy powiedzieć, że już w tym kontekście jest to integralne wsparcie rozwoju, bo jest ono rozumiane całościowo, czyli i motoryka, i rozwój poznawczy, i rozwój sensoryczny dzieci. Druga kwestia, która nas bardzo wyróżnia, to rozumienie osoby dziecka w ujęciu integralnym, czyli patrzymy na to, co się dzieje z dzieckiem w kontekście i rozwoju biologicznego, i potrzeb emocjonalno-społecznych, i motywacji dziecka do jakiejkolwiek zmiany, na przykład w kwestii trudności edukacyjnych, ale też widzimy dziecko w obszarze jego rodziny, czyli co się dzieje w rodzinie, w której dziecko objawia jakiekolwiek trudności czy dysfunkcje, czy chociażby traci motywację, co teraz jest chyba najczęstszą trudnością, z którą borykają się rodzice i nauczyciele.